No dobra, witam, witam. Dawno mnie nie było. Akurat znalazłem trochę czasu, bo czekam, kurwa, przy myjni, żeby umyć jednego gruza. I kolejka, kurwa, jest, to jest... Dawno tego nie było. No ale nic. I co tam słychać w nowym roku? Filmów nie było. No kurwa nie było, bo czasu nie ma na to ostatnio, ale mam coś w zamian. Projekcik fajny się robi w międzyczasie. Przy okazji na warsztacie trochę robię ostatnio, więc nie wiem, jak coś tam ciekawego znajdę, to może tu gdzieś podrzucę jakieś ciekawe przypadki. A kilka chyba było. No ale nic, Alfa jedna jeździ, druga się robi, trzecia już rozpierdolona i nie ma kto zrobić, czwarta chyba też, kurwa, wszystkie rozpierdolone, ja nie wiem, ale 105.9 się jakoś trzyma ostatnio, także git. Audik pojechał. A3, a to brzydkie, kurwa, jak noc.